Raba Hore Shekere Mariam Nashai Hore Mariam Shantaramai Hore Manama Shantarayamana Nashai Hore Manama Shankarayamana Shankaramnai Hore Manama Shankaramna Shankaramnai Hore Shankaramna Shankaramnashai Hore Manashai Mashiriyamana Karamshai Hore Manama Shankaramnai Hore Manama Shankaramna Shankaramnai Hore Manama Shankaramna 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 Hore Manama Shankaramna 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 Pokój i dobro, kochani. Tu kanał Remont Duszy. Audycja na zakończenie dnia. Dzisiaj Dzień Świętego Józefa, spędzony pod krzyżem. Przed chwilą zakończyło się różaniec na żywo, wyrwany z niewoli. Bardzo piękna inicjatywa, chłopaki się szybko rozwijają. Dzisiaj była inicjatywa przed Najświętszym Sakramentem. Dużo większy pokój był niż w tym Fiacie. W Fiacie był Chrystus Eucharystyczny. W Indiach założyli taką wspólnotę, gdzie z tabernakulum wystawieni monstrancja i wszyscy modlą się na różańcu. Cały czas jest różaniec przed Najświętszym Sakramentem. Bardzo ciekawa inicjatywa. Można by ją rozszerzać, powielać. Zobaczmy, co tam święty Józef nam powie. Modlitwa na zakończenie nabożeństwa. Chwalebny Patriarcho Święty Józefie, Ciebie Bóg wybrał na głowę świętej rodziny. Proszę, byś otaczał mnie zawsze swoją opieką. Od tej chwili obieram Ciebie na swojego ojca, opiekuna, doradcę i patrona. Błagam, byś przyjął pod swoją opiekę moje ciało i duszę. Wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam, moje życie i moją śmierć. Wejrzyj na mnie, broń mnie od zastępów nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Wspomagaj mnie we wszystkich moich potrzebach. Pocieszaj w cierpieniach mojego życia, a szczególnie bądź przy mnie w godzinie mojej śmierci. Wstaw się za mną do boskiego Odkupiciela, którego byłeś godny trzymać w swych ramionach, oraz do Najświętszej Dziewicy Maryi, Twojej najdroższej oblubienicy. Udziel mi tych błogosławieństw, które doprowadzą mnie do zbawienia. Zalicz mnie do grona Twych najdroższych, a ja będę się starać, by okazać się godnym Twojej opieki. Amen.
Potężna niebios Królowo, Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana. Rozkaż prosimy hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strącił do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana. Rozkaż prosimy hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, zwalczając ich wszędzie strącił do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana. Rozkaż prosimy hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strącił do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Którzy jak Bóg, o czuła Matko, bądź z nami teraz i w każdy czas i w wieczności. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasad złego ducha bądź naszą obroną. Aby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, o Książę wojska niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która od Boga otrzymasz potęgę i władzę, by zetrzeć głowę szatana. Rozkaż prosimy hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strącił do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Przeciw niegodziwości zasad złego ducha bądź naszą obroną. Aby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, o Książę wojska niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Wprowadź to w życie. Szczęście. Wypisz wszystkie swoje ulubione rzeczy, jakie posiadasz. Nie zapomnij o ważnych przedmiotach, takich jak łóżko czy ubrania. Przeczytaj wersety 1 Tymoteusza, rozdział 6, werset 6 do 10.
Wielkim zaś zyskiem jest pobożność w połączeniu z przedstawieniem na tym, co się ma. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Mając natomiast żywność i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. A ci, którzy chcą się bogacić, popadają w pokusy i zasadzkę diabła oraz w liczne niezrozumiane i szkodliwe pożądania. One to pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu. Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to uganiają się niektórzy, zbłądzili z daleka od wiary i siebie samych zadali więcej cierpień. Najważniejsze w życiu jest dobroć, czyli uczynki, które podobają się Bogu. Poza tym wystarczy, żebyśmy mieli co jeść i co się ubrać. Ludzie, którzy myślą, że jeśli będą mieć więcej rzeczy, to staną się szczęśliwsi, najczęściej pozostają nieszczęśliwi, niezależnie od tego, ile dóbr posiadają. Wróć do listy, którą spisałeś wcześniej. Wykreśl z niej wszystkie rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebujesz do szczęścia. Kochani, zanurzmy się w szczęściu Boga. Boże, proszę Cię, byś teraz przyszedł, byś ugruntował moje poczucie całkowitej zależności od Ciebie we wszystkich szczegółach i w grubych kreskach. Proszę Cię, Panie, bądź moją ostoją, ochłodą, pokojem, miłością, szczęściem. Pragnę, Panie, być szczęśliwy, również tu na ziemi. Pragnę pełnić Twoją wolę, być Twoim podnóżkiem, być prochem na Twoich sandałach. Pragnę być jak ta kobieta, która łzami umyła Ci nogi i wytarła je własnymi włosami. Ja wytarłem brodę. Proszę Cię, Panie, bym był jak Łazarz, byś zawołał: Łazarzu, wyjdź z grobu, Krzysztofie, wyjdź z grobu. I wtedy wyjdę i pójdę, gdzie mnie poprowadzisz.
Proszę Cię, bym dał się prowadzić, bym był posłuszny, pokorny, żebym był takie pokorne ciele, co dwie matki się, i Jezusa i Maryję, i Ojca, i Syna, i Ducha Świętego, i Maryję. Jeszcze nie koniec, ale na zakończenie zawsze mówię, zostańcie z Bogiem i z Maryją. Dzisiaj był ciężki dzień, całą noc nie spałem, dużo pokus, mam katar, zatkany nos. Przeczytajmy coś. Kochani, to starożytni nie widać złe światło. To poczytamy troszkę. Najważniejszym miejscem, w najważniejszym mieście Izraela była świątynia. Jerozolima w czasach Chrystusa. Pytam więc, czy Bóg odrzucił lud swój? Żadną miarą. I ja przecież jestem Izraelitą, potomkiem Abrahama z pokolenia Beniamina. Nie odrzucił Bóg swego ludu, który wybrał, wybrał, wybrał przed wiekami. Czyż nie wiecie, co mówi Pismo do Eliasza? Jak oskarży się on przed Bogiem na Izraela. Panie, proroków Twoich pozabijali, ołtarze Twoje powywracali. Ja sam tylko pozostałem, a oni na życie moje czyhają.
Pozostawiłem siebie 7000 mężów, którzy nie zginęli kolan przed Baalamem. Tak, przeto i w obecnym czasie ostała się tylko reszta, wybrana przez łaskę. Jeżeli zaś dzięki łasce, to już nie dzięki uczynkom, bo inaczej łaska nie byłaby już łaską. Cóż więc powiemy? Izrael nie osiągnął tego, czego skwapliwie szukał. Osiągnęli jednak wybrani. Inni zaś pogrążyli się w zatwardziałości, jak jest napisane. Dał im Bóg ducha odurzenia, takie oczy, by nie mogli widzieć i takie uszy, by nie mogli słyszeć, aż po dzień dzisiejszy. A Dawid powiada: niech stół ich stanie się sidłem, podobką, pułapką, kamieniem potknięcia i odpłatą. Niech oczy ich się zaćmią, by nie mogli widzieć, a grzbiet ich trzymaj zawsze pochylony. Końcowe pozdrowienia. Pozdrów Pryskę i Akwilę oraz dom Onezyfora. Ernest pozostał w Koryncie, a Trofima pozostawiłem w Milecie chorego. Pośpiesz się, by przyjść przed zimą. Pozdrawiają cię Eubulos i Pudens, i Linus, i Klaudia, i wszyscy bracia. Pan Jezus z domem Twoim. Łaska niech będzie z wami. Amen. Dziękujemy Ci, Boże, za ten dzień, za wszelkie łaski, za trudności, za krzyże, za uzdrowienia, za namaszczenie, napełnienie, dopełnienie, pomocy, wspomogi, za wszystkie myśli Twoje i za to, że ze złych myśli czynów wyciągasz samo dobro, jeszcze więcej dobra. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się każdym moim gestem, alleluja, Boża radość mnie rozpiera. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się każdym moim gestem, alleluja, Boża radość mnie rozpiera. Krzyżu święty, nade wszystko, Drzewo przynajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest, jedno, na którym sam Bóg jest. Skłoń gałązki, drzewo święte, ulżyj członkom tak rozpiętym, Ty w mocy ducha uroczyłeś świat cały. Twoja krew i Twoja woda zlała się na nasze rany, by uleczyć i uzdrowić. W każdej chwili możesz mówić. Witam pierwszego słuchacza na żywo. Nie wiem, jak się tu przełączę, bo ja jestem początkujący. O, już trafiłem. Święty Józefie, pomagaj nam wszystkim. Joanna d'Arc. Miałem możliwość w duchowy sposób spotkać Joannę d'Arc, świętego Marcina. No, jakoś tak Pan Bóg przez krzyż. Pan Bóg pozwala spotykać tych świętych. Ogarniać wszystko, co jest Bożą łaską. Pozwala myśleć w ciszy serca, w ciszy ducha, w ciszy ciała. Dzisiaj Dzień Świętego Józefa. Wybacz, siostro, ale mój tablet jest nieodporny na zawirowania duchowe. Cieszę się, że dołączyłaś, że dałaś lajka. Do zobaczenia. Kereya Poshintai karaya Poshintai kara Koreme shiriamena shiniamanare karemene Amanya Maria Manashantariamana Koryamana Shariamana Shankaramana Horyamana Shankaramana Horyamana Shankaramana Shariamana Horamana Shankaramana Shankaramana Horyamana Shankaramana Karamana Kiriamashai Kiriamashai Hoteliamashai Karamana Karamana Karamariamana Karamana Karamana Men Men Men. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam jutro na 15 na apokaliptyczną koronkę do Miłosierdzia Bożego. Mam nadzieję, że będzie nas więcej, że jakoś z Bożą pomocą, z Bożym prowadzeniem ten kanał rozwinie się i będzie natchnieniem dla ludzi. Amen.